Gry.
Zonie! Czołgiem! Zgodnie z obietnicą dzisiejszy odcinek opowiadać będzie o pierwszych konsolach mobilnych. Oficjalnie początek rozwoju tych urządzeń datuje się na rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Powstanie sprzęciku Microvision firmy Milton Bradley, pierwszej konsoli mobilnej z wymiennymi kartridżami. Rok ten jednak należy już do drugiej generacji konsol, jak pamiętamy z poprzedniego odcinka. Historia pamięta jednak konsole trzymane w ręku powstałe przed tą datą, czasem nazywane pierwszogeneracyjnymi. Jako że niemożliwe jest pełne opisanie rozwoju interesującej nas technologii bez wspomnienia o sprzętach wydanych przed siedemdziesiątym dziewiątym rokiem, umownie przyjmiemy podział na pierwszą i drugą generację. Pierwszym sprzętem do grania mieszczącym się w dłoni był produkt firmy Mattel Auto Race, wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Konsola zawierająca jedną wgraną grę miała bardzo nieskomplikowany system sterowania. Posiadała tylko jeden suwak służący do gry oraz jeden przełącznik włącz-wyłącz. Gra polega na poruszaniu samochodem reprezentowanym przez świecącą kropkę, unikając przeszkód, czyli nieco ciemniejszych kropek, w określonym limicie czasowym dziewięćdziesiąt dziewięć sekund. Nie był to wtedy jedyny produkt tej firmy. Już rok później wydano Football, który osiągnął znacznie większy sukces od swojego poprzednika – pół miliona sprzedanych kopii. A jak widzimy w tle, nie były to jedyne sportowe gry wydane przez tą firmę. Gra Football opiera się na rozgrywaniu meczu futbolu amerykańskiego, sterując świecącymi kropkami za pomocą przycisków na konsoli. Gra odbywa się na dziewięciocalowym boisku. Mimo prostego i nieco prymitywnego gameplayu gra jest popularna nawet w dzisiejszych czasach. W dwutysięcznym roku ukazała się reedycja konsoli Mattel Classic Football, a rok później oryginalna gra w wersji bryloczkowej.
Let's play Simon! Simon says, come chase after me. Repeat my life sequentially. Just do da do what I do da do. Simon says, I'll give you the razz if you don't keep up with all my jazz. So don't da do what I don't da do. Simon says, go longer and faster. And when you do, you'll be the master. You did da do what I did da do. Simon, the Do What I Do computer game from M B Electronics. Do da.
Mimo iż były to czasy raczkowania handheldów, nie tylko firma Mattel próbowała stawiać pierwsze kroki w tym biznesie. Już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym firma Milton Bradley wypuszcza na rynek swój absolutny przebój – grę Simon. Jest to produkt oparty na mało znanej automatowej grze Atari Touch Me. Urządzenie składa się z czterech przycisków, każdy wydaje dźwięk przy naciśnięciu. Po uruchomieniu gry przyciski podświetlają się i wydają dźwięki w określonej kolejności, a gracz ma za zadanie powtórzyć sekwencję. Bardzo nieskomplikowany, ale wciągający pomysł. Dlaczego więc Atari nie osiągnęło takiego sukcesu jak niemal identyczna kopia? Najprawdopodobniej była to wina czarnych klawiszy i nieprzyjemnych dysonansowych dźwięków wydawanych przez urządzenie.
W odróżnieniu od pierwowzoru dźwięki Simona były zaprojektowane tak, by brzmieć harmonicznie, niezależnie od kolejności granych dźwięków. Tworzyły one trójdźwięk A-dur, zaś poszczególne klawisze przyporządkowane były następująco. W późniejszej historii tego urządzenia, po przejęciu Milton Bradley przez firmę Hasbro, wydano jeszcze kilka wersji. Simon Squared, posiadający przyciski po obu stronach urządzenia, Pocket Simon, wersję do noszenia na ręce, Simon Trickster, Simon Surprise, posiadający przezroczyste przyciski i Simon Swipe, wydający dźwięki drugiego przewrotu trójdźwięku C-dur, czyli G C E G. Powstało bardzo dużo klonów, zaś najciekawszymi są produkt firmy Tiger Electronics, wersja Star Wars wydająca dźwięki jak R dwa D dwa, misja w Donkey Kong Country trzy Dixie's Kong Double Trouble oraz prezentująca podobny gameplay gra z dwa tysiące pierwszego roku wydana przez Hasbro Harry Potter Magic Spell Challenge. W tym samym roku ukazała się konsola firmy Parker Brothers, Merlin. Zyskała jak na tamte czasy bardzo duży sukces komercyjny, sprzedając się w pięciu milionach sztuk. Posiadała sześć wgranych gier: Tic-Tac-Toe, Music Machine, tu warto się zatrzymać. Była to gra muzyczna, w której konsola służyła za instrument, co sprawiło, że Merlin uważany jest za jeden z pierwszych syntezatorów do użytku nieprofesjonalnego. Echo, gameplay podobny do Simona, Blackjack trzynaście, Magic Square oraz Mindbender. Konsola została wydana ponownie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jako Merlin the Tenth Quest. W odróżnieniu od oryginału posiada ekran, a także zawiera dziewięć gier fabularyzowanych w tematyce rycerzy Okrągłego Stołu. Po przejściu dziewiątej pojawia się tytułowa dziesiąta misja. I oto następuje rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty i swoją premierę ma pierwsza oficjalna konsola mobilna, Microvision. Wydana przez Milton Bradley, a zaprojektowana przez Jaya Smitha, twórcę Vectrexa. Mimo ogromnego sukcesu komercjalnego, w ciągu jednego roku firma zarobiła na konsoli i grach około osiem milionów dolarów, zaprzestano produkcji po dwóch latach. Przyczyną była prawdopodobnie uboga biblioteka gier, posiadała bowiem tylko dwanaście tytułów. Gry wydane razem z konsolą to Blockbuster, podobne do gry Breakout Atari, Bowling, Connect Four, popularna gra polegająca na ułożeniu w rzędzie na planszy czterech kółek o tym samym kolorze oraz Pinball. Jednak nie jest to klasyczny pinball, piłkę odbija się platformą podobną do tej z Blockbustera.
Jeszcze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na platformę ukazują się trzy kolejne gry. Mindbuster, czyli układanie puzli w ograniczonej ilości ruchów, Star Trek Phaser Strike, która polega na niszczeniu klingońskiego statku strzałami z dołu ekranu, oraz Vegas Slots, jednoręki bandyta. Rok później wychodzą kolejne dwie gry, czyli Baseball oraz Sea Duel, strategia turowa maksymalnie dla dwóch graczy. Gracz wybiera, czy gra statkiem, czy łodzią podwodną. Zadaniem łodzi podwodnej jest zbombardowanie statku, a zadaniem statku jest uderzenie łodzi podwodnej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wychodzą kolejne dwie gry. Alien Raiders, w której czterech przeciwników zbliża się z prawej strony ekranu, należy ich zwalczać wiązką laseru, którą trzeba ładować. Nienaładowana nie dosięgnie przeciwników, oraz Cosmic Hunter. Rok później ukazuje się ostatnia gra na tą platformę, wydana tylko w Europie, czyli Super Blockbuster. Bardzo podobny do Blockbuster, gdzie gracz ma za zadanie zburzyć dwa rzędy bloczków u góry, tym razem jednak nie ma ograniczonej liczby piłeczek, ale musi uważać, żeby nie rozbić rzędu bloczków u dołu ekranu.
Game Watch Game Watch Game Watch Game Watch いつでも Game Watch どこでも Game Watch 誰でも Game Watch Game Watch
ジャッジ、ボール、バーミン、ファイヤー、マイクロコンピューターを使ったゲームウォッチ。ゲームをしないときはデジタル式クォーツ時計です。
Prawdziwa rewolucja dokonała się jednak w Japonii. Oto bowiem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym na rynek wkracza z hukiem przyszły gigant konsolowy Nintendo, prezentując protoplastę Game Boya, Game and Watch. W Niemczech Zachodnich i Austrii znany jako Tricotronic. Popularna anegdota głosi, że Gunpei Yokoi wpadł na pomysł mobilnej konsoli, gdy w metrze zauważył znudzonego biznesmena bawiącego się kalkulatorem. Nazwa konsoli jest dość oczywista. Game od wbudowanej gry oraz Watch, gdyż urządzenie miało też funkcję zegarka i budzika. Co ciekawe, nie jest to konsola z wymiennymi kartridżami. Każda gra jest jednocześnie osobną konsolą. Gry wydawane po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim posiadały stworzony przez Yokoi D-pad, czyli krzyżak, nagrodzony Technology and Engineering Emmy Award. Dziś trudno sobie wyobrazić jakikolwiek kontroler bez tego urządzenia.
Charakterystyczna w pierwszych modelach była postać, którą sterujemy, czarny cień o dużych krągłościach, tak zwany mister Game and Watch, który po latach stał się jednym z bohaterów Super Smash Bros. For Nintendo trzy D S and Wii U. Część gier posiadała także rozróżnienie na grę A i grę B, przełączane specjalnymi przyciskami. Gra B charakteryzowała się zazwyczaj szybszą rozgrywką i wyższym poziomem trudności. W sprzedaży było pięćdziesiąt dziewięć różnych konsol Game and Watch plus jedna będąca nagrodą za wygraną w Nintendo F jeden Grand Prix Tournament, żółta konsolka Super Mario Bros. Pierwszą grą wydaną w formie mikrokonsolki była gra Ball, polegająca na żonglowaniu kolejno dodawanymi piłeczkami. Co ciekawe, ostatnią grą wydaną jako Game and Watch była odświeżona wersja Ball, Mario the Juggler, która wyszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdzie to Mario odbija piłeczki. Na platformę Game and Watch wydano wiele dedykowanych gier, jednak najbardziej godnymi uwagi są tytuły definiujące dziś Nintendo, serie Mario, Donkey Kong i Zelda. Mario pojawił się w siedmiu modelach. Mario Bros, Mario's Cement Factory, Mario's Cement Factory Widescreen, Mario's Bombs Away, Super Mario Bros. Crystal Screen, Super Mario Bros. I Mario the Juggler. Donkey Kong pojawił się w sześciu grach. Donkey Kong, Donkey Kong Junior, Donkey Kong dwa, Donkey Kong Junior Panorama, Donkey Kong trzy dla dwóch graczy i Donkey Kong Hockey. Zelda zaś w jednym ukazała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Konsole pojawiały się w następujących modelach. Tytuły te nadal żyją w świadomości graczy za sprawą regularnego odświeżania przez Nintendo. Między latami tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące drugim wydano pięć kolekcji Game and Watch Gallery na platformy Game Boy, Game Boy Color i Game Boy Advance. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Nintendo zaczęło wydawać serię Nintendo Mini Classics, porty gier Game and Watch w formie mini Game Boyów. W dwa tysiące pierwszym roku pojawiła się gra Manhole E, port z Game and Watch, uruchomiona za pomocą e-readera, dodatek do Game Boy Advance umożliwiający czytanie gier ze specjalnych kart. Były plany wydania wszystkich gier Game and Watch, ale nie doszło to do skutku.
Między dwa tysiące szóstym a dwa tysiące dziesiątym wychodziły dwa kartridże na Nintendo D S z retrogrami specjalnie dla członków klubu Nintendo. Oprócz tego od roku dwa tysiące dziewiątego firma wypuściła dziewięć portów Game and Watch dla serii DSiWare, zbiór starych gier i aplikacji przeznaczonych na Nintendo D S i. W tym takie gry jak Ball, Flagman, Manhole i Mario's Cement Factory. Później DSiWare trafiło także na trzy D S a. Najciekawszym wznowieniem jest konsolka wydawana przez klub Nintendo z okazji trzydziestolecia Game and Watch, oryginalna konsolka Ball, różniąca się od oryginału tylko przyciskiem wyciszenia. O dziwo, najsłynniejszą w Polsce grą Game and Watch jest jedna ze słabiej sprzedających się na zachodzie Egg. Stało się tak za sprawą naszych cudownych wschodnich sąsiadów, którzy własną produkcją postanowili przybliżyć nam dobrodziejstwa zachodu. Tak właśnie powstały kultowe jajeczka, czyli Elektronika I M dwa. Na bazie jajeczek powstało także kilka innych autorskich ruskich tytułów, których spis możecie znaleźć pod linkiem umieszczonym w opisie. Niestety, lata osiemdziesiąte nie były dla produkcji amerykańskich równie szczęśliwe co dla Nintendo. Był to bowiem czas, gdy firma zajmująca się tworzeniem zabawek i gier, Entex Industries, wkracza na rynek konsolowy i zaliczając dwie porażki pod rząd, szybko się z niego wycofuje. Pierwszym produktem wydanym przez tą korporację był sprzęcik Select a Game, który wyszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. W obiegu była tylko przez rok konsolka, na którą wydano jedynie sześć gier. Najsłynniejsze to sprzedawana razem z konsolą Space Invaders dwa, a także Pac-Man dwa. Jednak właściciel do praw mobilnych wersji Pac-Mana, Coleco, zamroził produkcję tej gry, przez co dziś stanowi najrzadszy tytuł na tą platformę. Konsola posiadała ekran o rozdzielczości siedem na szesnaście i obsługiwała dwa kolory, czerwony i niebieski. System służył tylko jako wyświetlacz i kontroler, ponieważ nie posiadał procesora, za to mikroprocesory wbudowane były w kartridże z grami, co technologicznie przypomina wydane kilka lat wcześniej Microvision. Następca Select a Game, Adventure Vision, z pewnością nie był gigantem na rynku konsol mobilnych. W odróżnieniu od innych konsol tamtego okresu, Adventure Vision miała po dwa zestawy przycisków po obu stronach, stanowiąc ułatwienie dla osób leworęcznych. Ponadto zamiast ekranu L C D posiadała technologię opartą na rzędzie czerwonych diod L E D odbijanych przez obracające się lustro, co tworzyło efekt trójwymiaru i umożliwiło osiągnięcie rozdzielczości sto pięćdziesiąt na czterdzieści pikseli. Kolejne zastosowanie takiej technologii pojawiło się dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym w konsoli Nintendo Virtual Boy i zostało równie zimno przyjęte.
Na konsolę wydano tylko cztery gry. Defender, opartą na grze automatowej Williams Electronics, Super Cobra, oparta na arkadowej grze Konami, Turtles, oparta na automatowej grze Konami z gameplayem podobnym do Pac-Mana i Space Force, klon arkadowej gry Atari Asteroids. Produkcja konsoli zakończyła się także po roku, nie osiągając dużego sukcesu komercyjnego. W czasach, gdy w Japonii swe triumfy święciło Nintendo, zagrozić mu postanowiła firma Epoch produktem Game Pocket Computer, wydanym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Konsola posiadała wyjątkowo wysoką rozdzielczość ekranu, siedemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt cztery piksele, graficznie była porównywalna z wczesnymi grami na Atari dwa tysiące sześćset. Co było w tamtych czasach wyjątkowe, konsola posiadała dwie wbudowane aplikacje, fifteen Puzzle i program do edycji obrazków. Niestety wydano na tą platformę tylko pięć gier: Astro Bomber, Block Maze, Mahjong, Reversi i Sokoban, co spowodowane było prawdopodobnie porażką marketingową w obliczu monopolu Nintendo. Prawdopodobnie z tego powodu producent nie zdecydował się wydać konsoli w Stanach Zjednoczonych. A szkoda, bo dzisiaj konsola stanowi drogi przedmiot kolekcjonerski, a gdy raz na jakiś czas pojawi się na eBayu, osiąga cenę kilkuset dolarów. W tym momencie kończy się druga generacja konsol mobilnych. Jako że rozwój tej gałęzi nie pokrywał się bezpośrednio z rozwojem konsol stacjonarnych, trudno jest określić, kiedy w konsolach mobilnych istniała trzecia generacja. Oficjalnie przyjmuje się więc, że od razu po drugiej generacji nastąpiła czwarta, w której triumfy znów święciło Nintendo ze swoim flagowym produktem Game Boyem. Ale to w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że materiał się podobał, a jeśli tak, lajkujcie i subujcie, by załapać się na kolejne podróże w przeszłość gamingu. Już w następnym odcinku wracamy do konsol stacjonarnych. Jak zwykle czekamy na konstruktywne uwagi i słowa motywacji. Trzymajcie się, cześć!